Witam kochani, Runiczne Miejsce Mocy, MiMeRuna, witam. Odpowiedź na Twoje pytanie, podpowiedź do Twojego pytania. Czy tak, czy nie? Zastanów się, wybierz sobie grupę. Pierwszy niebieski kamień czy turkusowy i druga grupa biały kamień. W odpowiedzi tak czy nie. Odpowiedź z runy, kart Tarota i podpowiedzi anielskiej. Zobaczymy sobie tutaj, co energie nam powiedzą. Wybierz sobie grupa numer 1, grupa numer 2. Jeżeli wybrałeś, no to składamy tutaj sobie biały kamień. Niech sobie czeka, a my patrzymy dla turkusowego kamienia, dla grupy numer 1 patrzymy, czy tak, czy nie. Tutaj odnośnie tej sprawy warto pewne rzeczy jeszcze przemedytować, zastanowić się, przemyśleć, troszkę pozwolić sobie odpocząć. Dobry czas na odpoczynek, na spojrzenie głębiej w siebie, na wyciszenie się. Bo karty mówią tutaj, że zamartwiasz się czymś zupełnie niepotrzebnie, że warto odpocząć, oczywiście też zrobić sobie dobry plan na przyszłość, na to, co chcesz w tym swoim życiu, jakby zrobić dobry plan na to życie. I też pomyśleć o tym, co chciałbyś, chciałabyś zrealizować w przyszłości, ale tu jest potrzebny dobry plan, ale żeby zrobić ten dobry plan, to trzeba się wyciszyć, wyspokoić, odpocząć i wtedy pójść w to, co przyjdzie, co sobie zaplanujesz. Anioły tu podpowiadają, że istnieje coś lepszego, a więc tutaj warto pewne rzeczy przeanalizować, przemyśleć, przemedytować. Oczywiście niepotrzebnie się tutaj zamartwiasz, bo trzeba by było po prostu, być może jesteś przemęczony, przemęczona, dużo myśli wokół głowy, w głowie, wszystko to się pętli, nie wiesz, co masz zrobić. A energie tutaj mówią właśnie o tym, że potrzeba tego wyciszenia, potrzeba bycia w sobie, potrzeba urlopu, wypoczynku, no i tutaj zrobienie dobrych planów na przyszłość i jakby nie zamartwianie się bezpodstawnie, bo jeżeli zrobisz dobry plan, jakby Zastanowisz się nad tym, w którą stronę chcesz pójść, no to tutaj jak najbardziej uda się to zrealizować. Bo tutaj anioły podpowiadają, że istnieje coś lepszego, że góra przygotowała wszechświat coś cudownego dla ciebie, coś nowego, ale musisz mieć świadomość, że nie jest to ta sama rzecz, jaką ty sobie zaplanowałeś wcześniej i że tutaj no, ważne by było, żeby właśnie spojrzeć głębiej siebie, spytać siebie, co byś ty wolała, tak? Czy otrzymać to, do czego dążysz i zamartwiasz się, bo to nie jest to, co czujesz, pracujesz, tak? Realizujesz, ale to nie jest coś, co ci sprawia przyjemność, nie jesteś z tego zadowolony, zadowolona. Czy może chcesz coś, co uczyni cię nieporównywalnie szczęśliwą i bardziej spełnioną, bardziej spełnionym. No i tutaj góra ma czasami dla nas w zanadrzu coś tak wspaniałego, że sami nie bylibyśmy sobie w stanie tego nawet wyobrazić. No i tutaj energie mówią, żebyś otworzyła swoje serce, swój umysł na nowe możliwości, że tutaj jakby wskazanie jest, że ty zasługujesz na więcej. Na więcej niż to, o co prosisz, tak? Czym się zajmujesz do tej pory. I wskazanie jest też, żebyś zaufał, zaufała, że góra, wszechświat, anioły poprowadzą cię do nowych, ekscytujących kierunków i poprzez właśnie to wyciszenie, medytację, ten odpoczynek, spojrzenie głębiej w siebie, przeanalizowanie pewnych rzeczy, pokaże ci twoją drogę, w którym kierunku pójść. Niepotrzebnie się zamartwiasz. Tutaj trzeba się zastanowić, wyciszyć, a przyjdzie ten pomysł do głowy, żeby pójść w kierunku tutaj tego, czym chciałbyś, może nie do końca chciałbyś, ale góra wie, tak, tutaj, co dla ciebie byłoby gdzieś najlepsze i będzie cię naprowadzać na tą drogę. A więc tutaj, bo może pracujesz usilnie, a to ci nie przynosi satysfakcji, jesteś umęczony, umęczona i nieusatysfakcjonowany. A więc tutaj jest potrzebne wyciszenie, tu jest potrzebny odpoczynek, tu jest potrzebna równowaga między pracą a odpoczynkiem, ale też i zrelaksowanie się, zregenerowanie sił.
Tutaj też uda się jakieś zadawnione problemy, sprawy niedokończone. Tutaj uda się dokończyć, tak, stare sprawy, coś przewlekłego. Tutaj jak najbardziej to się uda podokańczać. Także fajnie. No cóż tu jeszcze mogę powiedzieć? No trzeba by było tutaj odpocząć, zastanowić się, którą drogą. Może byłeś ostatnio w takim napięciu, jeśli chodzi o sferę zawodową, życie rodzinne, może dużo, dużo nerwowych sytuacji, dużo napięcia, dużo niepokoju. No to tutaj przychodzi czas takiego zasłużonego odpoczynku, czas relaksu. No i ma szansę pojawić się coś nowego w Twoim życiu, ale by trzeba było tutaj trzeba by było nastawić się na to nowe, dać sobie odpocząć, zrelaksować się, zrównoważyć. Tutaj też, jeżeli pytasz na przykład, czy zajdziesz w ciążę, czy uda się począć dziecko, no to tutaj energie mówią też, że niepotrzebnie się zamartwiasz, bo jak najbardziej tak. Także tutaj fajnie. No, pomyślne zakończenie też starych spraw. Jeżeli pytasz o jakieś sprawy, to to się podomyka wszystko pięknie, bo może nie byłeś w stanie tutaj rozwiązać, usunąć przewlekłych problemów jakichś, nie mogłeś się rozliczyć z przeszłością, to tutaj przychodzi, tutaj niepotrzebnie się zamartwiasz, bo tutaj przychodzą sytuacje, sprawy, które wpłyną pozytywnie na tą sytuację, ale ty gdzieś jakby potrzeba jest tego zrównoważenia energii, tak, odpoczynku i przemyślenia pewnych rzeczy, bo tutaj góra, wszechświat coś dla ciebie ma innego, lepszego, ale to nie jest to, ta droga, którą teraz idziesz i warto sobie dać tą chwilę odpoczynku, zrobić dobry plan, usłyszeć tak te podpowiedzi i pójść w kierunku tego, co kochasz robić. Zobacz, jak ona tutaj z uczuciem opiekuje się tymi kwiatami. Może to jest właśnie Twoja droga, żeby pójść w kierunku tego, co Ci sprawia przyjemność, a jeżeli będziesz realizował, realizowała to, o czym marzysz, to też i przyniesie tutaj to obfitość, bo odblokuje się energia i wtedy wszystko będzie płynęło zupełnie inaczej. Tutaj góra, wszechświat też działa. Pozwól sobie troszeczkę odpocząć, zrobić dobry plan. Jak najbardziej tutaj. Jeśli pytasz o pewne rzeczy, sprawy, czy się zakończą, czy tutaj narodzi się dzieciątko, to jak najbardziej tutaj przyjdzie to zakończenie i przygotowywanie się do nowych rzeczy i odpoczynek, tak? Teraz grupa numer 2. Zobaczymy, czy tak, czy nie. Podpowiedź na Twoje pytanie, no cóż tu mogę powiedzieć. Jeżeli masz... Pokazała nam się Sowilo, więc jak najbardziej tak, bo jest to słoneczko. Tutaj sprawy, no jak najbardziej będziesz zwycięzcą we wszelkich sprawach, o jakie pytasz, jeżeli rozważnie będziesz stawiała kroki i będziesz działać, bo to nie jest czas odpoczynku, lecz czas działania. Tutaj nie dramatyzuj. Jeżeli będzie trzeba, to broń własnych przekonań, ale nie wchodź w konflikty z ludźmi, tylko dlatego, że oni mają odmienne zdanie niż ty. Może uda ci się zrealizować tutaj to zadanie, przejdziesz jako zwycięzca, będziesz miał tu kontakt z bardzo ambitnymi ludźmi, a może ty jesteś taką osobą bardzo ambitną i tutaj się pięknie uda zrealizować to, o co pytasz. Także odpowiedź na Twoje pytanie jest tak, tylko też jakby nie dramatyzuj, nie wchodź w konflikty z innymi ludźmi, no odpuść tutaj, jeżeli ktoś będzie usilnie wciągał Cię w ten konflikt, to tutaj oczywiście no, broń własnych przekonań, ale nie daj się wciągnąć w takie tutaj niefajne sytuacje. Odpuść po prostu, powiedz, co myślisz i po prostu odejdź, nie wchodź w ten ogień, bo i tak no, z tego wyjdziesz jako zwycięzca, tak? Także bądź mądrzejszy, Bądź mądrzejszy, przepraszam,
Gotowanie z dziećmi to dla mnie czysta frajda.
bądź mądrzejszy tutaj i odpuść. Warto sobie odpuścić tą sytuację, bo to tylko wprowadzi ciebie w stan nerwowości, będziesz więcej dramatyzował, a nie warto. Tutaj no, pora byś odpuścił sobie tą sytuację, odpuściła, żebyś przestała się skupiać na tym, kiedy dojdzie do jej rozwiązania i czy w ogóle będzie to miało miejsce. Takie niezdrowe, niegwarantujące spełnienia, czy to związki powinny zostać zakończone, jeżeli pytasz o relacje, żeby stworzyć właśnie przestrzeń dla czegoś lepszego. I nie martw się, bo Bóg i twoje anioły mają wszystko pod kontrolą. Więc ja to bym czytała w ten sposób, że ty i tak będziesz jako zwycięzca, nawet jeżeli odpuścisz tą niezdrową sytuację w związku, czy nawet związek, jeżeli pytasz, czy to związek przetrwa, bo jeżeli odpuścisz, to zrobisz przestrzeń na nową relację i tu góra postawi na twojej drodze takiego człowieka, który będzie dla ciebie taką właściwą partią, tak? I tutaj takim kluczem do zamanifestowania się twoich pragnień jest proszenie o to, czego chcesz, a potem pozwolenie właśnie wszechświatowi, by to dla ciebie zrealizował. I jeżeli tutaj może to też oznaczać, że zbyt kurczowo trzymasz się sposobu, w jaki twoje marzenia miałyby zostać spełnione. Więc tutaj może za bardzo tutaj chcesz. Tu jeżeli chcesz, żeby się to marzenie spełniło, żeby się zrealizowało to na twoją korzyść, to po prostu pomyśl o tym i pozwól, żeby góra działała. A tu nie wchodź w konflikty, nie rób nic na siłę, nie dramatyzuj, tak? Bo to gdzieś tam pięknie się dla ciebie zakończy, będziesz zwycięzcą w tej całej sytuacji, ale unikaj takich trudnych sytuacji, dramatyzowania, wymuszania czegoś na siłę. Po prostu to zwyczajnie odpuść, daj górze, żeby działała. Tu krok, jaki powinnaś zrobić w tej sytuacji, to po prostu oczywiście, jeżeli wymaga sytuacja tutaj, no to bronić własnych przekonań, ale nie wchodzić w konflikty z ludźmi, którzy mają zupełnie inne zdanie na dany temat niż ty. Lepiej odpuścić i pozwolić tutaj, żeby ta sytuacja, żeby tu góra poprowadziła tą sytuację. Także pewne rzeczy się rozjaśnią i tak w tej sytuacji ty będziesz górą. Cokolwiek by się nie zadziało, tak? Sowillo o tym mówi, że i tak, i tak będziesz górą w tej sytuacji. I tak wygrana będzie po twojej stronie, będziesz zwycięzcą, więc się tutaj naprawdę nie przejmuj. Będzie radość, będzie entuzjazm i naprawdę nie ma się tutaj czym przejmować, więc jeżeli pytasz, czy ta sytuacja zakończy się pozytywnie dla Ciebie, ona w ogólnym rezultacie naprawdę będzie pozytywna dla Ciebie, ale tutaj należałoby sobie odpuścić wchodzenie w konflikty z kimkolwiek i tutaj, żeby za bardzo nie być w głowie, tak, bo będzie tu pozytywne rozwiązanie i tutaj góra będzie działała. Więc na spokojnie, tak. Wszystkiego co najlepsze, kochani. MiMeRuna.